Cześć, czołem, z tej strony Fishu, a to jest mój kolejny odcinek z Mafii. W dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić kolejną misję, którą jest wycieczka na wieś. Jest to dosyć trudna misja, więc pewno zajmie mi z trzy części tego odcinka. Więc nie przedłużając, ja będę teraz cicho i będzie ta cutscenka. Dobra.
One day Frank asked me to stop by the bar. He said he had a little job for me, so of course I showed up.
Tom, we got two trucks full of the best liquor coming in from Canada. Sam's gone out to the handoff point to meet 'em. They're in an old farm outside of town, and we need to get the shipment to the city. I'm sending two trucks out. Paulie's going with one of them. I want you to go with them and keep an eye over everything, just to make sure it all goes smoothly. Get a car from Ralphie and join up with Paulie over at our warehouse. Paulie will give you some weapons when you get there.
Okay, Frank?
Okej, to już jest. I gdzie my mieliśmy jechać? Aha, nie mam mapy. Chwila. Jest tu jakiś samochód? Może gościu będzie miał... Coś on miał mieć podobno.
So what have you got for me today, Ralphie?
O.
Hey, Tom, I have here a new machine for you.
Mhm.
It has 65 horsepower, and if you put your foot down, it'll go over 75 miles per hour.
Ło. Nie tak źle. Chociaż są później szybsze. No pokaż mi. Mam nadzieję, że to nie był ten karawan. Tak. Nie wiem, kiedy wrzucę ten odcinek. Uuu, fajny wózek. Nie wiem, kiedy wrzucę ten odcinek, ale jakby co, to dzisiaj jest piątek, jak to nagrywam.
They put a new lock on it, but it ain't no problem.
Także no.
Here, watch.
Mhm.
See? It's real easy.
Tak, widzę, widzę.
You can take this car or something older. Whatever you want.
Thanks, Ralphie.
Okej. Otwieramy. Te samochody są bardzo fajne. Zobaczymy, jak będzie jechał. Okej, to ciśniemy. Aha, ten karawan to chyba był z poprzedniej misji. No, tak. Przypomniało mi się, że to był karawan z poprzedniej misji, bo wtedy byliśmy w tym kościele? Tak, chyba tak. Dobra, wycieczka na wieś. Kanada. Canadian Whisky.
No, załadować. Spotkać się z Pauliem przy magazynie. Okej, to jedziemy po Pauliego. On jest gdzieś na wyspie chyba tej... Nie, po drugiej stronie. Dobra, jakoś się dojedzie. O! Ten tramwaj. Właśnie. Ostatnio, jak grałem kiedyś tam sam, nie wiem, to była chyba swobodna jazda? Tak, swobodna jazda. To właśnie próbowałem wejść do tramwaju i udało się. Tak, w końcu się udało. Po wielu, wielu próbach w końcu mi się udało, bo nie raz, nie dwa próbowałem wsiąść i co? I oczywiście mnie przejechał, bo jak żeby inaczej. Ale w końcu wsiadłem i tak. Nawet fajnie się jeździ, ale co chcę wam powiedzieć, to to, że da się zabić kierowcę. To jest, no po pierwsze dziwne, bo może nie tyle co dziwne, co dosyć takie śmieszne, bo jak się go zabije, to trochę chyba trudno wyjść, z tego co pamiętam. Ale nie jestem pewien. Dobra, ja tam pieprzę coś o tych sprawach, których nie było na filmiku, a wam o tym mówię. Co? Dobra, nieważne. Gdzie on jest? Dobra, trzeba tutaj skręcić. Nie patrzeć na znaki ani nic, tylko jechać. I dzisiaj będzie strzelanina, tak. W końcu wypragniona strzelanina. Tak, zdradziłem trochę, ale cóż. Trudno. Mówi się trudno i płynie się dalej. Czy jakoś tak to było? Coś chciałem. A właśnie, mamy coś, jakąś broń? Kurde, nie mamy żadnej broni. Mogliśmy odwiedzić Vinca? Tak chyba Vince miał. Dobra, nieważne. Jedziemy. Musimy zabrać Paula, jechać na jakąś farmę i tam się rozegra cała ta dzisiejsza misja. A wiecie co? Myślę, że zrobię tu chwilową pauzę i dopóki nie dojadę, to Tam będzie przerwa i usłyszymy się, jak dojadę. Także ja będę... Teraz cięcie będzie i widzimy się, jak będziemy na miejscu. Także no. Okej, jesteśmy, już dojeżdżamy do miejsca, w którym się rozpoczyna misja i właśnie mamy ekran ładowania. No, dobra, cutscenka, także cicho.
Hey, Tommy. We're going to a farm outside of town to pick up a couple of truckloads of good booze. One of you with us in case of any trouble, but it should be real easy. You don't really have to do nothing. Just be there. The boys will load up the trucks and we'll come back. Sam's already there waiting for us, so probably be drinking most of it before we even get there. I'll do the driving. Cops have been paid off, so there's nothing to worry about.
Looks like I could have just stayed home and slept.
Hey, if I gotta be up, you gotta be up. <laughs> Let's go. Just the light. Police, countryside, no stress. You know, we ought to do this more often.
Better in the daytime.
<laughs> I think you'd rather be with Luigi's little girl. Sarah, right? That's your night shift.
Lay off. What do you know about it?
Same way as everybody else knows. Heck, even Luigi knows you're chasing her. I figure he ain't too bothered. You saved the virginity after all. <laughs> But I bet you stole her right back, huh?
Shut up, Paulie. I didn't know you were there.
Nah, come on, Tom. I'm kidding. She's a good girl. You're good for each other.
I ain't so sure. Somehow I can't imagine coming home and saying, guess what, Sarah? Had a hell of a day at work today. I had to kill 10 people.
You can't talk about stuff like that at home. If you don't act like the way they describe you in the papers and you're good to her, just ignore all that crap. Hey, <laughs> she's loaded.
So it seems normal to you to hide who you really are from your own wife your whole life.
Don't worry so much. Damn it.
What's going on?
Sam should be waiting here, but he isn't.
It smells fishy.
Look, we'll wait here with the trucks. You go quietly, check out what's going on.
Thanks for the confidence.
Here's some toys to take with you.
Tak, i oczywiście jak zwykle sami będziemy. Bo co? Bo im się ruszyć dupy nie chce. A tam fajne są te animacje piorunów. Będzie jakiś? Chyba nie. No tu będzie mocno śmierdziało. Oj, będzie. Będzie się działo. Dobrze, nie śpiewam dalej, bo mnie o prawa autorskie posądzą. Tak, tu... O, widzieliście? Powiem wam szczerze, że ta misja jest trochę straszna. O. Zamknięte. No, niestety jest ona trochę straszna, ponieważ no, takie okoliczności, jeszcze te całe dźwięki. To też zamknięte. Sam będzie chyba w tej szopie, o ile dobrze pamiętam. Chyba na górze. Albo i nie. Nie, to później chyba będzie, że na górę trzeba będzie przyjść. A, jak zwykle się wygaduję. Ale cóż, ja już tak mam, że muszę się wygadać z czasu. A gdzie on może być? A może w tamtych? Tak, bo tu jest ten samochód. O kurde, ktoś tu nie żyje.
Jesus.
Nie żyje.
Yeah, your friend, he's fallen sick.
Who are you? Are you from the police?
Yeah, Mr. Morello and the sheriff would like to send their regards and inform you that from this point on, they'll be taking over your duties here. <laughs>
What? What? Gdzie on? A! Strzelanina i... Headshot. Headshot. A gdzie oni jeszcze strzelają? Nie wiem, nie dosięgnę ich tu. Strzelba. O, Colt. Wow! Zapomniałem, że mam krew włączoną.
I to na bardzo wysoki poziom, bym powiedział. Bierzesz kolta. Dobra, to trzeba przeładować na pewno. Opie, masz tu coś jeszcze? Nic nie znaleziono. Też nic nie znaleziono. A ty? Coś masz? Nie? Nie. O! Nic. Tu? Nie ma nic. To pewno w tej drugiej szopie siedzi. Też nie? Jezu, to gdzie on jest? O matko. Nie pamiętam, gdzie go trzeba było znaleźć. Może w tej szopie? O matko, nie pamiętam. Ciekawe. Kurde. Straszna ta scena jest. Sceneria. Sceneria, bo sceną tego nie można nazwać. Może tam z tyłu coś jest? Bo tutaj go... O Jezu! O matko! Wystraszyli mnie skurczyki. O matko. A ty co, jeszcze żyjesz? Kolta dostałem. Oni na górze siedzą. Okej. Jeden z głowy. Tam jeszcze kilku było. Chwila, strzelba. Czy warto mi przeładowywać? Bo niestety tu jest taki problem w mafii, że nie da się niestety tak zrobić, żeby było... O Jezu. A to skurczybyk. Wiedziałem, że on gdzieś tu siedzi. Co on ma? Strzelbę. Dobra, to teraz mogę przeładować. I teraz mogę wziąć. No i gdzie jest sam? Sam. Sam, idioto, gdzie jesteś? I widzicie? Gdybym nie wziął tamtej apteczki, to już bym był martwy.